First is Sylwia.
Znowu Sylwia.
Po raz pierwszy jestem na szkoleniu związanym z 7-minutowym treningiem. No, rano musiałem się wcześniej zerwać, ale było warto. Poznałem osobiście Chrisa, Joela. Sympatyczni, normalni ludzie. Liderzy też normalni. Także jak się trochę włoży pracy, można to osiągnąć. To nie są jacyś supermeni, bohaterowie. Po prostu zwykli, normalni ludzie, którzy włożyli trochę pracy. Dziękuję.
Następny czek. Już widzieliśmy go dzisiaj na scenie, Rafał Soiński.
Mnie się podoba, fajny, fajny trening, także chyba zacznę ćwiczyć. <laughs> Więcej nie mogę nic powiedzieć, bo jeszcze nic nie wiem, dopiero się uczę.
No, jak zwykle była rewelacja, fajnie, że kupę ludzi przyjechało. Także jeszcze raz zapraszam, jeśli będzie kolejny event, na kolejną zabawę z nami, na kolejne robienie biznes z nami.
Przedstawiamy nową lokomotywę. A my się podczepiamy jako te wagoniki, kurczę.
Ale jeszcze przegonimy.
No.
O, ten na czerwono, to specjalna Marcin Korbiel.
Tu się włącza. Jak to będzie?
No, spotkanie jest rewelacyjne. Cóż tutaj dużo mówić. Jak kiedykolwiek pomyślisz, że nie warto uczestniczyć w takich spotkaniach, to jesteś w dalekim błędzie. Warto, po prostu trzeba tutaj być.
O, wow, cieszę się, że Was tutaj widzę i cieszę się, że widzę tutaj tak dużo ludzi i chciałabym podziękować Joelowi i Chrisowi za to, że zrobili 7 minut, bo tego mi w życiu brakowało.
Powiem tak, jechałem tutaj 20 godzin, ale było warto. Jak na razie jest świetnie. Masa inspiracji i wiem, że od teraz zacznę działać już na serio. Dzięki.
Dariusz Poręba, to też jest ekipa Ani. Zapraszamy, Darku.
Do dzieła. Mamy właśnie Tomka Damiana na korytarzu, także kilka pytań. Na żywo do publiki, który też kręci.
Słuchajcie, także witam serdecznie z bloga tomaszdamian.pl.
Wszyscy jesteśmy tak.
Tak, robimy tu niezły marketing. Sylwia pewnie chciała mi zadać kilka pytań, a to jest przypadek zupełny.
Dokładnie. Tak, bardzo duży przypadek. Słuchaj, Tomku, jakbyś miał powiedzieć jedną najważniejszą rzecz, dlaczego robisz 7-minutowy trening?
Przede wszystkim powiem Ci tak, nie ma jednej najważniejszej rzeczy, ponieważ tutaj się zbiegło naprawdę fantastyczne kilka elementów. Przede wszystkim no to Ty, tak? I cała ekipa tutaj z tyłu, widzicie, przechadzają się nasi po prostu partnerzy i to jest rewelacja. Ekipa jest świetna. Natomiast poza tym robię to, co w życiu kocham, czyli sport uprawiać. No biznesowo jest niesamowita okazja. Powiem szczerze, że to, co dziś przed chwilą napisałem taki post na Facebooku, że jeżeli do tej pory zastanawiałeś się, czy 90 zł licencji biznesowej może Ci zrobić masywny dochód, który dzisiaj były odbierane super czeki po 1000 dolarów emerytury, ponad 43 tysiące w takich czekach, ale były też osoby, które prawie 40 tysięcy miesięcznej wypłaty otrzymały po praktycznie trzecim, czwartym miesiącu pracy, więc to jest rewelacja.
Razem ile? Chyba 43 tysiące, tak?
Więc po pierwsze ludzie, po drugie styl życia, po trzecie biznes. To jest niesamowite. Jestem wdzięczny, że tu jestem, także
Tomek mógłby mówić jeszcze 2 godziny, dlatego na początku się go spytałam, bo by nie starczyło czasu dla większej ilości ludzi. Do zobaczenia, Tomek, idziemy dalej.
pozdrawiamy serdecznie, cześć.
Przemek Furman.
No bardzo dobrze się podoba, no jak? Wszystko się zgadza, mamy dużo ambasadorów, ten ambasador jeden mnie kręci, teraz nagrywa. Także tyle, no co, no musicie z nami być kolejnym razem i tyle. Nie ma innego wyjścia.
Congratulations. Don't fall out of bed.
Mówią, że z rodziną tylko na zdjęciach, tak? Przyznam, że mój brat naprawdę dużą robotę wykonał, żeby mnie przekonać do tego typu biznesu. Myślę, że w tej chwili jest ze mnie dumny, że przekonałem się do tego, jestem mu za to też ogromnie wdzięczny i życzę sobie i wam, żebyście mieli takich samych podopiecznych w swojej karierze jak on, którzy osiągają podobne sukcesy jak on i których możemy uczyć, czerpać z tego jak największą radość.
Cześć! Jestem dzisiaj na szkoleniu 7-minutowego treningu w Warszawie. Jest ekstra, są super ludzie i naprawdę niesamowita atmosfera. Polecam wszystkim i zapraszam do biznesu.
Też no, nowa osoba w naszym zespole, ale od razu duży sukces. Łukasz Pastek, zapraszamy. Następny czek powędruje do kogoś, kto jest niesamowitą osobą, znam go od dawna, mój serdeczny przyjaciel, chorąży Tomasz Damian.
Oj, powiem wam, że normalnie czad, brak słów, chyba Rafał powiedział to, co chciałem powiedzieć. Firma marzeń. Życzę wam, żebyście wszyscy tu stali na tej scenie i po prostu takie czeki to jeszcze będziemy dopisywać tutaj 3 zera za jakiś rok. Gwarantuję wam to.
Cześć. Przyjechałem tutaj specjalnie na to szkolenie z Włoch, z Udine, z prowincji Friuli Venezia Giulia. Razem przywiozłem sobą żonę i czterech resellerów. Także całą noc jechaliśmy tutaj tylko po to, dlatego żeby się wziąć i poznać swoich liderów i zobaczyć ich na żywo, a przede wszystkim czuć się jak jedna rodzina, jeden team, którzy wszyscy są zainteresowani, żeby mi się powiodło. Zawsze uważałem, że nawet inwalida taki jak ja może odnieść sukces i właśnie dążymy do tego, żeby innych inwalidów, którzy siedzą w domu i nie wiedzą, co z sobą zrobić, zachęcić do tej pracy, bo ty, chociaż jesteś inwalidą, też możesz osiągnąć sukces, tak jak ja to zaczynam robić.
Jak to kiedyś Tomek powiedział, <laughs> dzięki wodzu. Także tutaj mamy dla Jacka, naszego mistrza i
Teraz będziemy mieli dla kogoś, kto mieszka w Niemczech na co dzień. Dawid Żurowski, zapraszamy. Welcome Germany.
Ja dziękuję ślicznie, że mogłem w ogóle poznać ten biznes. Chrisowi, Joelowi, bo żadnego takiego innego drugiego biznesu nie ma. Kupę biznesów robiłem, ale takiej forsy jeszcze nigdzie nie zarobiłem.
Yeah, we ain't playing with you. Step your ass up. What you wanna do? And get your ass knocked down. What you wanna do? Get ready. What you wanna do? 3 6 Mafia, Mafia. Let's go. Yeah. We ain't playing going down. Going down. We gon' hit 'em with the left, hit 'em with the right. We gon' hit 'em with the left, hit 'em with the right. It's a fight, it's a fight. Head bust 'em, head bust 'em. It's a fight, it's a fight. Head bust 'em, head bust 'em. We gon' hit 'em with the left, hit 'em with the right. We gon' hit 'em with the left, hit 'em with the right. It's a fight, it's a fight. Head bust 'em, head bust 'em. It's a fight, it's a fight. Head bust 'em, head bust 'em.